Jakbyś ty wiedział, jaką kubx minę zrobił przed chwilą. Jakbym miał chorobę jakąś.
Easy peasy lemon squeezy, bro.
Porażenie mózgowe. No, dokładnie.
Pu, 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 pu. Jestem wziął easy peasy lemon squeezy.
Dobra, ja już odpalam tą grę, odpalaj się.
Easy peasy lemon squeezy, Tymek. Pomocy, widzowie. Ta, walimy go, dawaj, dawaj. Dobrze, dobrze, dawaj, walimy go. Jazda, jazda, lecisz. Ucieka, dawaj, da. A bo tam macy popłynęły, walimy go, dawaj. Nie ma szans z nami. Dawaj, dawaj, mordo. Dawaj, dawaj, lecimy z nim. Dead, dead, dead. Chill, chill. Łatwiutko z nim było. Dobrze, dobrze. Łatwiutko, shit to no.
Z tym kładem, weź przedłużej bardziej.
A już się bije.
Olej.
Ty, pięćdziesiąt, bro. Shiton! Wiesz, jak mu shitona sprzedaje?
A potem competition jakieś. Na rozgrzewkę fabułkę walnąć.
No, bo ja nie pamiętam bindów.
Akurat ja też.
No w sumie też.
O, trafiłem na Ogara, będzie bardzo emocjonujący fight w tym momencie.
On hamaców nie miał.
E. Co jest, matko jedyna przynajświętsza?
Dioduwa, dioduwa.
Widziałeś to?
No wychodzą. Wychodzą z dupy.
To jest centryk Kazama. No. Ile osób to będzie? Rakso! Każdy na jeden H P mi uciekł.
Daxo Shiton!
Na mózg.
Wow! A, kolejna bita. Wow!
Dziesiąty kill.
I kolejny kill.
No i dziesiąty i można już wychodzić. No dobra, jednak uciekł.
To jest e, Kepcio pięć.
A ty, Wrzeszczyk, szukujesz powrót do Fortnite'a, czy nie?
Ja to tak, wiesz, zależy od czasu, ale mi się trochę nie chce grać jak inni.
Jacob, a czemu my cię jeszcze na chujow...
Ale nie wiem, bo Jacob tak czasami jego delay to dwadzieścia sekund ma albo dziesięć.
chujowiance nie widzimy?
Taki średni ten delay.
Dobra, teraz padnę. Właśnie, Jacob, czemu jeszcze nie wbiłeś? Ty właśnie jesteś.
Obsrane portki ma Jacob.
Jeb.
A co ja mam robić na chujowiance? Gadać z Kubixem.
Wyjaśniać.
Kubik, Kubik potrzebuje nowej osoby, żeby mu content robiła, bo, bo Ewi już nie wyrabia.
<laughs> Nie wyrabia. Zero pingu.
A tak naprawdę, tak naprawdę Kubik zawsze zaprasza swoich duo partnerów, Jacob.
Nie, czekaj, czekaj, ja, ja to powiem, a tak, napra tak naprawdę to Kubik potrzebował impresji na Twitterze i dał takiego posta po prostu.
Rozumiesz? To też. Nie no, tak naprawdę Jacob, to ja cię po prostu zapraszam właśnie, żebyśmy mogli pogadać.
Czy przed chwilą.
Ty, to było moje pokazane.
I szykujesz P C dla niego?
Ale Jacob to nie był... Ten, co zrobiłem zdjęcia, to nie jest najdroższy. Najdroższy będę składał jutro, to ten jest dla ciebie.
Nie no, paki oro na tej ręce, aż wstyd wyjść.
On kupuje P C dla ciebie? W sensie od ciebie?
Ale nie ma tutaj żadnych lików, no.
No. Ciekawe. Dobra, to już na tej arenie, tam nie będzie rekordu killi.
Kupy szesnaście killi!
A wiecie, że już czekam tym overcook.
No już czekamy wszyscy generalnie.
Nie no, szesnaście killi nie
sto lat.
Ale kurwa, no widzicie, co on robi.
można wyjść.
On ma jakiś contender
Miał być do pierwszej
Może go, może go
lobby.
strefy, a już...
obsramy po prostu.
On gierkę na YouTube, ej, on chce, chce tą gierkę na YouTube pewnie rzucić, czyli jak będzie mógł gadać cały czas yy,
Nie.
O,
jakieś słowa zakazane, to nie rzuci.
o doduwa, doduwa, doduwa będzie. Na sto procent już. Biała bohaterka są strefy.
Nie no, zaraz milion botów wykręci, nie bój się.
Dobra. Szybki mood. Dekoncentrują mnie widzowie. Azbula. Ja wygrywam tą grę dwadzieścia siedem killi. Rekord killi na solo mój będzie.
O, ten Spider-Man jest ogarnięty chyba. Wiedziałem, że to zrobi. To jest Kami, widzowie, na Smurfie. O, on ma wszystko do leczenia, Kami na Smurfie. Jezu, tak się dało grać Kami na Smurfie. Ale Bambik. Ale boci, jak można być takim bocikiem? <coughs> Franek jeszcze by sobie kampił na przykład w krzaczku. Ty, Mitro na Smurfie. Nie, serio? Nie, jaja robicie. Zabrał mi Kira. Kira mi zabrał. Karma cię spotka. Nie no.
Elo. One v one, no dwadzieścia dwa kile, szkoda, że nie dwadzieścia trzy. O kurna, przyciski się pomyliły. Ja dawno tyle killi nie zrobiłem. To byleby nie paść od niego teraz. <coughs> No i gdzie on jest? Hello. Mogło być dwadzieścia trzy, a dwadzieścia dwa git. Najlepszy gracz, elo.